Witajcie kochani. W dzisiejszym odcinku porozmawiamy o chorobach przenoszonych przez koty. Wiele ludzi pozwala swoim pupilkom spać w swoim łóżku lub jeść prosto ze stołu. Ale przez takie traktowanie w ten sposób zwierząt domowych to narażasz się niestety na wielkie ryzyko różnych chorób. Zdaję sobie sprawę z tego, że posiadanie jakiegoś zwierzaka w domu przynosi nam wiele radości i nawet takie czynności jak samo głaskanie kota pomaga nam się zrelaksować lub odprężyć psychicznie. Nawet sama opieka nad zwierzakiem, a szczególnie w starszym wieku, pozwala nam na poczucie się kimś potrzebnym i dostarcza nam większego ruchu. Ale nie możemy zapominać o tym, że zwierzęta mogą być źródłem chorób u człowieka, dlatego też musimy pamiętać o zasadach higieny. Koty są fajne, milusińskie, super do głaskania, ale koty mogą być również nosicielami groźnych chorób i pasożytów niebezpiecznych dla człowieka. Jeżeli nie przestrzegamy higieny, to jaja i larwy tych pasożytów mogą znajdować się u nas w całym domu, a my o tym nie będziemy wiedzieć. Na początek świerzb. Koty są nosicielami świerzbu, jak również inne zwierzęta. Świerzb wywołują pasożyty z rodziny roztoczy, które bytują na skórze zwierząt i ludzi. U kota łatwo zauważyć świerzb, bo objawia się miejscowym łysieniem skóry kota, robią się takie placki łysiejące i powierzchnia tej skóry jest sucha, stopniowo się rozprzestrzenia. Osoby ze słabą odpornością łatwo mogą się świerzbem zarazić i wtedy choroba objawia się silnym świądem skóry i lekkim zaczerwienieniem. Skuteczne leczenie świerzbu obejmuje stosowanie preparatów przeciwświerzbowych, permetrynę lub maść siarkową oraz konieczna jest dezynfekcja przedmiotów osobistych w domu, no i oczywiście pranie pościeli w gorącej wodzie. Następną chorobą jest grzybica strzygąca. Jest to kolejna choroba, którą może, która może być przenoszona przez koty. Jest to jedna z postaci grzybicy skóry głowy. Choroba ta wywołuje dokuczliwe objawy, a jej leczenie jest dość uporczywe i żmudne.
Grzybica strzygąca powoduje zmiany na owłosionej skórze głowy, świąd i łamliwość włosów. Na skórze głowy występują wtedy utrata włosów, pojawiają się drobne i liczne ogniska złuszczające oraz następuje niewielki stan zapalny, który nie powoduje żadnego trwałego wyłysienia. Leczenie polega na przyjmowaniu leków przeciwgrzybiczych i regularnych kąpielach odkażających. Inną chorobą jest leptospiroza. Jest to choroba bakteryjna, a człowiek może zarazić się nią przez kontakt z moczem kota lub innych zwierząt. Ludzie mogą zarazić się leptospirozą przez bezpośredni kontakt z moczem zakażonych zwierząt lub przez wodę, glebę lub żywność zanieczyszczoną ich moczem. Wtedy krętki z rodzaju leptospira z czasem przedostają się do naszych narządów i krwi. Leptospiroza ma z reguły łagodny przebieg u ludzi, ale są przypadki, że daje również niepokojące objawy, takie jak sztywnienie karku i silne bóle głowy, wysoka gorączka, ból mięśni, dreszcze, wymioty i tak dalej. Bez leczenia leptospiroza może prowadzić do uszkodzenia nerek, wątroby, a nawet śmierci. Następną chorobą to pastereloza. Jest to infekcja gatunkiem bakterii z rodzaju Pasteurella, występująca u zwierząt i ludzi. Choroba ta przenoszona jest w jamie ustnej i drogach oddechowych różnych zwierząt. Bakterią odpowiedzialną za pasterelozę możemy się zarazić poprzez zadrapanie lub ugryzienie, ale znacznie rzadziej, choć niewykluczone, przez polizanie przez kota. Choroba prowadzi do zakażenia tkanek miękkich, a później do zapalenia stawów, kości i szpiku kostnego. Bakteria jest szczególnie niebezpieczna dla osób z osłabioną odpornością i niemowląt. Zakażenie widać od razu, bo następuje obrzęk i ból w miejscu zadrapania lub ugryzienia, opuchlizna stawów w pobliżu rany, ból głowy, żuchwy, nudności, gorączka, zaburzenia widzenia czy kołatanie serca. Konieczna jest wizyta u lekarza.
Inną chorobą jest choroba kociego pazura. Jest to również choroba bakteryjna przenoszona przez koty. Ludzie zarażają się tą chorobą przez ugryzienie lub podrapanie przez zakażonego kota. Na początku objawy wyglądają jak zwykła infekcja, a nawet choroba może mieć przebieg bezobjawowy. Objawy łatwo zauważyć, bo będą znajdować się w miejscu zadrapania lub ugryzienia. Często następuje powiększenie węzłów chłonnych, gorączka, osłabienie, ból brzucha, utrata apetytu i nudności. Nie jest to ciężka choroba, ale może przerodzić się w poważną chorobę, gdy nic w tym zakresie nie zrobimy. Konieczna jest wizyta u lekarza. Następna choroba przenoszona przez koty to toksoplazmoza. Chorobę tę wywołuje pierwotniak Toxoplasma gondii. Koty wydalają z kałem tak zwane oocysty, które po kilku dniach stają się inwazyjne i niebezpieczne dla człowieka. Objawy zakażenia są grypopodobne, ale w większości przypadków infekcja jest bezobjawowa. Jedynie w ciąży toksoplazmoza jest bardzo niebezpieczna, bo może prowadzić do uszkodzeń płodu, poronienia lub przedwczesnego porodu. Dlatego kobiety ciężarne bada się na obecność toksoplazmozy we krwi. Inną chorobą jest bąblowica, która, którą wywołuje tasiemiec bąblowcowy. Koty mogą przynieść jaja tego pasożyta do domu na pazurach lub sierści. Wtedy, jeżeli nastąpi przedostanie się pasożytów do przewodu pokarmowego człowieka, to przekształcają się one w larwy, które umiejscawiają się w narządach wewnętrznych i rosną sobie nawet kilka lat do bardzo dużych rozmiarów. Bąblowica może długo nie dawać żadnych objawów, ale zagrożenie dla człowieka jest duże, bo nastąpić może na przykład pęknięcie dużego bąbla z larwami i wtedy może dojść do krwotoku, uszkodzenia płuc, wątroby lub innego narządu wewnętrznego. Następną chorobą to toksokaroza. Jest to też choroba pasożytnicza wywołana przez larwy glisty kota. Zakażony kot wydala je z kałem i przenosi do naszego domu na pazurach lub sierści.
Larwy tej choroby są dość lepkie i łatwo się przyklejają do kociego futra lub pazurów. Głaskając kota, możemy przenieść je na rękach do ust i wtedy pasożyt zaczyna rozwijać się w naszym układzie pokarmowym. Później dojrzałe larwy wędrują sobie po organizmie i umiejscawiają się w narządach wewnętrznych, takich jak płucach, wątrobie, mózgu, a nawet niekiedy w oku. Bardzo często objawy te mogą być mylone z objawami neurologicznymi. Do innych objawów zaliczamy powiększenie śledziony, wątroby, napady padaczkowe, silne bóle głowy, brzucha, mogą być też jakieś wysypki, gorączki. Leczenie może trwać nawet kilka miesięcy, w zależności od diagnozy i podawanych środków leczniczych. A na koniec przypominam, żeby być bardzo ostrożnym, gdy obcujemy z kotami, aby zminimalizować ryzyko zachorowania na jedną ze wspomnianych chorób. Przede wszystkim koniecznie jest przestrzeganie zasad higieny, częste mycie rąk, wymiana pościeli, ręczników i codzienna wymiana żwirku u kociej kuwecie. Należy też regularnie przycinać pazury kota, aby zmniejszyć ryzyko zadrapania. Ponadto, jeżeli mamy koty, którym pozwalamy wychodzić na zewnątrz, to należy je sprawdzać pod kątem też kleszczy i pcheł, które mogą przynieść Wam do domu. To na dzisiaj wszystko. Dziękuję bardzo za uwagę. Cieszę się, że ze mną jesteście i zapraszam do oglądania następnych odcinków. Proszę, podzielcie się tym filmem ze znajomymi, zasubskrybujcie mój kanał i dajcie łapkę w górę. Pozdrawiam Was serdecznie i życzę miłego dnia.
Zapraszam do oglądania mojego kanału.